Pamięć naszych bohaterów poległych w Powstaniu Warszawskim. Chcemy pomodlić się za nich, chcemy dzisiaj właśnie uczcić ich walkę o niepodległość, ich ofiarę życia. Na to chcielibyśmy się teraz pomodlić za tych wszystkich, którzy polegli w obronie naszej ojczyzny, walce o wolność. Wieczny odpoczynek Radzi im dać, Panie. A światło zbiegł i stanie w Pani Wieczny odpoczynek raczy im dać Panie. A światło zbiegł i stanie w Pani Wieczny odpoczynek raczy im dać Panie. A światło zbiegł i stanie w Pani święci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Zapraszamy na mszę na godzinę 9. Cześć i chwała Cześć i chwała! bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom. Cześć i chwała bohaterom. Wszystkich, którzy chcieliby się z nami pomodlić, dla tych wszystkich, którzy polegli, zapraszamy o godzinę 19 do kościoła. Tam będziemy spać tej intencji mszę święta.